Tematem tegorocznego konkursu były kosze wielkanocne. W konkursie uczestniczyli uczniowie, którzy kształcą się na co dzień w zawodzie kucharz oraz cukiernik. W tym roku do konkursu przystąpiły aż 72 osoby, dzięki czemu wyłoniliśmy aż 36 pięknych koszy. Uczniowie mieli naprawdę nie lada wyzwanie, gdyż musieli od podstaw przygotować ciasto drożdżowe, następnie zapleść te piękne kosze, wypiec je oraz na samym końcu udekorować z zachowaniem motywu świąt Wielkiej Nocy. Także głównie motywem takim przewodnim były bukszpany, niektóre osoby wykorzystały mech, jajka, kurczaki, także można było zaobserwować bardzo różne trendy, począwszy od tych klasycznych, tradycyjnych, jak też i takie najnowsze. Cieszymy się bardzo, że uczniowie stanęli jak zwykle na wysokości zadania. Było to naprawdę duże i ciężkie wyzwanie, z tego względu, że wymagało dużo kreatywności od naszych uczniów, wielkiego zaangażowania, po części też i cierpliwości, ale efekty ich pracy są naprawdę zdumiewające i wręcz jesteśmy oczarowane.
Podobno każdy ma w sobie ukryte talenty, jest kwestia tylko tego, by je umiejętnie wyjąć na zewnątrz i pokazać światu. Tutaj co roku odbywa się konkurs, w którym młodzi ludzie próbują swoich możliwości i artystycznych, i kulinarnych, wypiekając kosze wielkanocne. Dzisiaj odbył się konkurs, w którym nagrodziliśmy zdobywców pierwszych miejsc, jak również wyróżnienia dla tych wszystkim, którym chciało się chcieć i przystąpić do tego konkursu. Miejmy nadzieję, że pomysł zrodzony w głowie pana Waldka Kulińskiego, dyrektora CEZ-u, jak również jego nauczycieli, będzie dalej kultywowany i co roku będziemy się spotykali przed świętami wielkanocnymi, by oceniać wyroby naszych młodych adeptów sztuki kulinarnej. Wszystkie kosze są tutaj do Państwa do udostępnienia, do zobaczenia, do nie posmakowania, ale obejrzenia, bo są to dzieła młodych ludzi. Serdecznie zapraszamy na spotkania z CEZ-em, które już 11 kwietnia ma swoje dni otwarte dla przyszłych swoich uczniów.